Witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku będę opowiadać o jednej z moich ulubionych postaci z Lola, czyli o Rakanie, wastańskim wojowniku. Jest to pierwszy odcinek z tej serii, więc jeśli macie pomysł, co mogłabym poprawić, to dajcie znać. Wracając do tematu odcinka, zacznę od tego, jak powstali Wastajowie. Otóż śmiertelnicy, szukając schronienia przed Wielką Wojną Pustki, w odległych zakątkach Jonii napotkali inteligentne plemię zmiennokształtnych istot, które korzystało z magii Jonii. Te dwie grupy połączyły się ze sobą i dzięki temu powstali Wastajowie, czyli chimiary ludzi i zwierząt. Jeśli chcecie dokładniej poznać historię Wastajów, to dajcie mi znać o tym w komentarzach. Tak jak wspomniałam wcześniej, Rakan jest Wastajaninem, a dokładniej połączeniem człowieka z ptakiem i czymś pokroju lisa. Pochodzi z plemienia Lotlan, którzy żyli na granicy starożytnego lasu Jonii, a dokładnie na wschodniej wyspie Quaelin. Magia wypełniała tam powietrze, czas nie miał dla nich Wastajów znaczenia, a krainy ludzi były jak pustynie pozbawione magii. Na przestrzeni lat pustkowie pozbawione mocy powiększało się i zaczęło wdzierać się na tereny zamieszkałe przez te chimeryczne stworzenia. Jeśli będę jakieś nazwy wypowiadać w zły sposób, to poprawcie mnie. Niestety czytam to tak, jak yy, sądzę, że się to wypowiada. Rakan urodził się w już wyludniającym się plemieniu i, tak jak pozostali członkowie plemienia, obserwował ludzi, którzy rozbudowując swoje osady i tłumiąc przepływ dzikiej magii Jonii dla swojej ochrony, rozszerzali pustkowie pozbawione mistycznej mocy. Różne plemiona Wastajów wysłały swoich emisariuszy, żeby zatrzymać proces niszczenia magii oraz wynegocjować traktaty chroniące ją. Jednak pomimo tych prób i zawierania co rusz nowych traktatów nie powstrzymano tego procesu. Ludzie cały czas łamali nowe uzgodnienia. Rozczarowane ludy Wastajów nie podejmowały się walki. Plemiona tych stworzeń coraz bardziej izolowały się na pozostałej im ziemi. Jednakże Rakan wybrał inną ścieżkę. Sądził bowiem, że ludzi można przekonać do magii poprzez pokazanie jej piękna śpiewem i tańcem. Jednak jego plemię nie podzielało jego zdania i został nazwany mianem Mutak, ludzkiego sympatyka i wspólnika. Krótko mówiąc, uznano go za zdrajcę swojego plemienia. Rakan opuścił swoje plemię, aby szerzyć pieśń swojego ludu w całej Jonii. Był chętnie przyjmowany w przybytkach pokroju tawern oraz goszczonego na różnych festynach. Ludzie niestety widzieli w nim tylko rozrywkowego łotra, który miał do zaoferowania zabawienie uczestników tychże zabaw. Rakan zdał sobie w końcu z tego sprawę i denerwował go brak celu w jego działaniu. Pewnego dnia młody Wastajanin był na dożynkach we Wlonko i spotkał tam przypadkowo Xayah, która tak jak on pochodziła z plemienia Lotlan. Kiedy ją zobaczył, wykonał jedną z najstarszych piosenek. Rakan urzekł swym pokazem oraz upierzeniem całe miasto, ale Xayah pozostała niewzruszona.
Młody Lotlanin nie rozumiał, czemu kruczyca nie zwracała uwagi na jego uroki. Przecież wiele wastańskich kobiet ulegało mu. Zaintrygowany Rakan podszedł do Xayah i wypytał o ich plemię. Kiedy dowiedział się, że Lotlanowie stracili już wszystkie swoje ziemie, zawył z wściekłości. Dopiero ten krzyk zaimponował Xayah. Młoda Wastajanka zapewniła, że nadal jest nadzieja. Należała ona bowiem do czegoś w rodzaju rebelii, która na celu miała odzyskanie utraconych ziem nie tylko Lotlan, ale wszystkich plemion Wastajów. Rakan uznał to jako szansę na odkupienie swojego ludu i, jeśli byłaby taka potrzeba, był gotów oddać swoje życie, żeby osiągnąć ten cel. Kruczyca pozwoliła dołączyć się młodemu Lotlanowi do rebelii, ale pod warunkiem, że będzie on przydatny. Niedługo później Xayah sama przekonała się, jak dobrym wojownikiem jest Rakan. On sam siebie określał mianem najlepszego tancerza bitewnego w historii Lotlan. Jego akrobacje rozpraszały wrogów, dzięki czemu Xayah mogła ich powalić swoimi ostrymi piórami. Xayah i Rakan tańczyli w niesłychanej harmonii. Młody Lotlanin był zafascynowany kruczycą, była jego totalnym przeciwieństwem. Zawsze przygotowana, powściągliwa i skupiona. Postrzegała świat jako czarno-biały, a każdy śmiertelnik był jej wrogiem. Z kolei Rakan był wiecznie roztargniony, przyjazny i frywolny oraz wierzył, że ludzie mogą się zmienić. Xayah zawsze miała przygotowany plan, on znowu o planach zawsze zapominał. Jednakże Lotlanin posiadał umiejętność odczytywania emocji innych. Na swoją korzyść wykorzystywał też charyzmę i przenikliwość. Pomimo tych znaczących różnic partnerzy wzajemnie się uzupełniali i dzięki temu osiągali sukcesy. To dzięki kruczycy Rakan na nowo odnalazł cel w życiu i uczynił jej krucjatę swoją. Razem będą toczyć walkę o odzyskanie ziem Wastajów. Chcesz dowiedzieć się więcej na temat historii bohaterów ze świata Lola? Jeśli tak, to zapraszam do pozostania na kanale oraz napisania, o jakim bohaterze chciałbyś lub chciałabyś usłyszeć w kolejnym odcinku. Życzę miłego dnia lub wieczoru. Do usłyszenia!